Czwartek, 19. tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Jozuego dowiadujemy się, że po śmierci Mojżesza znalazł się następca. To był Jozue. Razem z Kalebem, synem Jefunnego, właśnie Jozue, syn Nuna, byli tymi zwiadowcami, którzy nie przelękli się ziemi obiecanej. Jozue ma zastąpić Mojżesza. I Pan Bóg mu obiecuje, że tak jak byłem z Mojżeszem, tak też będę z tobą. I z jednej strony pokazuje nam to, że każdy z nas ma pewien odcinek do zrobienia. Mojżesz zrobił bardzo wiele, ale nie wprowadzi do ziemi obiecanej. Jozue miał swoją rolę do spełnienia w czasie wyjścia z niewoli egipskiej, ale teraz ma szczególną. Teraz będzie tym, kim był wcześniej Mojżesz. Żeby się w życiu też tak nie spinać, że jeśli czegoś nie zrobimy w całości, jeśli coś nam się nie uda, bo znajdą się ludzie, którzy nas zastąpią. Nie ma ludzi niezastąpionych. Jeszcze w języku greckim, jak się czyta Stary Testament, to imię Jozue dla nas ma szczególną wymowę, dlatego że to jest nic innego, tylko Jezus. Jezus to jest Jozue po grecku. Więc kiedy czytamy, że to Jezus prowadzi do ziemi obiecanej, kiedy czytamy, że nie Mojżesz, tylko Jezus, to nam od razu przychodzą skojarzenia, tak jak Orygenesowi, że Mojżesz, czyli prawo, było w stanie wyprowadzić z niewoli, z ziemi egipskiej, ale nie było w stanie wprowadzić ludzi do ziemi obiecanej i do wolności. Prawo, przepisy, przykazania mogą cię wyzwolić, ale nie wprowadzą cię do ziemi obiecanej. Do ziemi obiecanej może cię wprowadzić tylko Jezus. Tylko Jezus może dać ci życie wieczne. Tylko Jezus może wprowadzić cię do takiego życia, które jest życiem najpełniejszym. Psalmista w Psalmie 114 mówił: gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego. Można by powiedzieć, po co wychodzili z Egiptu? Przecież to było bardzo poważne państwo. Po co opuszczali taki kraj? Przecież my jeździmy do Ameryki, jeździmy do Niemiec, jeździmy do Anglii, bo tam się przecież lepiej pracuje. Czyż nie lepiej im było pracować w Egipcie, niż wracać do swojego kraju, który był krajem przecież mizernym, ubogim i słabym? A jednak chcą wracać do siebie, bo tam byli u obcych, byli u ludu obcego. Jest takie ważne pojęcie w życiu, żeby być u siebie, żeby być u siebie. Rozumiemy młodych ludzi, którzy chcą mieszkać nie u rodziców, ale u siebie. Rozumiemy kogoś, kto chce mieć coś swojego, bo nie ma nic chyba gorszego niż taki brak wolności, niż brak takiego poczucia, że jestem u siebie. Może być ubogo, może nie być tak wspaniale jak gdzie indziej, ale wartość tego, że ja jestem u siebie, jest absolutnie wartością nie do przecenienia. Ewangelia jest bardzo znana. Ewangelia mówi o przypowieści o niemiłosiernym słudze.
Pyta po prostu Piotr Jezusa: Panie, ile razy mam przebaczać? Czy aż 7 razy? Jezus mówi, nie 7, ale aż 77 razy. I my to powtarzamy, mówimy, że to jest super, bardzo fajne słowo, że trzeba wybaczać, ale tak naprawdę jakbyśmy sobie to wzięli do serca, to widzimy, że to jest szalenie ciężkie, naprawdę szalenie ciężkie. Tylko Bóg nam wybacza 77 razy, chodzimy do spowiedzi z tymi samymi grzechami i tylko Bóg nam wybacza, nam jest bardzo trudno wybaczyć. Bardzo trudno, jeśli ktoś cię raz oszuka, czy mu wybaczysz drugi raz, trzeci raz, czwarty raz. Jeżeli cię spóźni, może to nic. Jeżeli cię okłamie, jeżeli zrobi coś wstrętnego, są takie sprawy, które my nie wybaczymy nawet po jednym razie, a co dopiero po 7, nie mówiąc o 77. Wydaje się, że w nas ciągle jeszcze jest mało tego chrześcijaństwa, które mówi: daję ci szansę, cokolwiek byś w życiu zrobił, jakkolwiek byś się zachował, jakikolwiek grzech byś popełnił, daję ci szansę, bo jestem chrześcijaninem, czyli staram się być tym, kim jest wobec nas sam Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.